Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. O! Gaś, gaś, gaś! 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 To trzeba w tempie, bo mu olej leci. Za próg, za próg, za próg.
Albo tu ramę sobie.
Za próg, będzie wyżej, lepiej.
Uśmiech proszę.
I ciągniemy. Ale ładnie. <laughs> Robert będzie dawał koła w swoje prawo. No ale zobaczcie, można przejrzeć teraz, jak to jest wszystko zbudowane na dole.
Jak ładnie zabezpieczone.
Jak zabezpieczone ładnie, że rama w dobry...
Bardzo ładnie, fajnie, fajnie.
Uwaga. Na windzie cię pomalutku wyciągnie.
Marek, szarp jak za pieniądze.
Jak za pieniądze, tak.
Żeby nie było za blisko potem, no dobra.
Na razie niech wyciągnie ci dupę, to już dalej on sam wyjdzie.
A to co on tak siadł?
No do tyłu ma tu próg, nie? Tak. Ustalamy szyb. To maskę może byście jej zamknęli, to byłoby jej łatwiej dziewczynie. Coś by widziała.
Trochę by więcej widziało.
Do tyłu troszkę. Jeszcze, jeszcze.
Nie, bo to się jeszcze sobie otworzą. Będzie większy przedział.
I ciągniemy. Nie w tą stronę, o tak. Jedziemy! Nie w tą stronę.
Mówiłem ci, że dla pilota jest telewizor.
Widzisz, on całym brzuchem widzi.
Wysiaj, wysiaj.
Jeszcze, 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 przód.
Jeszcze kawałek. Pomału, pomału.
Mniej kół, mniej kół.
Jakbyś dał trochę do góry, to przejedziesz, nie? Ja, ale...
Ładnie. Ładnie. No jak masz jechać? No, no tędy. No, to mamy ładnie. Jesteśmy w żywieckich lasach. Tak. I w żywieckich lasach zdają się sceny dantejskie. O, właśnie tak.
Koła, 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 koła. Koła. Jedziemy. I na dwa razy się będziesz musiał odwrócić. Robert, na dwa razy. Takie to było straszne, Piotrek?
No takim malutkim, krótkim, wąskim terenie.
No to ma gorzej niż ty długim na trawersie.
Ale ja się przechylam.
A on co, kurwa, mać z betonu jest?
No kurde, jest z tej.
Jest tej, jaki jest?
No.
Jest krótszy, więc ma gorzej.
Gdzie tu się dalej jedzie?
No w potok.
A, po to. Tutaj to kupa w gaciach leciała.
Jak jedziesz cały czas, nic się nie stanie.
Ty chcesz tak, ale wiesz co?
Jeszcze raz, Robert, jeszcze raz popraw. Jeszcze raz popraw.
Dobrze, to ja sam pojadę. Weź ciebie w środku. Weź patrz, dobra?
Popraw, popraw.
No ja to kupa w gaciach. Dobra.
Lekko koła, koła, koła tam.
Na prosto?
Zajebiście. Teraz masz dobrze, Konrad, idealnie. Tylko ty długim będziesz się tu na 3 razy albo na 4 wyłamywał. O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi. Ho, ho.
Łamał tam drzewko.
Grunt to się... Koła, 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 koła. Mareczku, koła tam, lekko, o tak. I jedziemy, nie hamuj go tu, nie hamuj. Nie hamuj, jedziemy. No taka, żeby cały czas się auto toczyło.
To ma automat.
A, ty masz automat, tak?
Tak, tak, tak.
Ale już jesteś po że tak powiem, trudniejszym. Jest za dobry kierowca jest. Pomału, Konrad, pomału, bo ty jesteś niski. No jedź, jedź, jedź.
Boję się z lewej.
Dobrze jest, dobrze. Delikatnie.
Czyli brak z prawej?
Tak jak jesteś, jedź. O to chodzi, o to chodzi. Koła teraz lekko w lewo, lekko w lewo koła. No co? No przecież koło mi się tylko oderwało. To osłony są.
Jest nadzieja, że jest osłona. Urwał coś, zobacz.
Próg ten piękny.
To się zegnie na pół i do bagażnika wsadzi. To nie ma problemu.
To jest niepotrzebny. To aluminiowy próg do niczego. Do ozdoby jest potrzebny. Kto tam następny? I teraz jest wzorcowo.
Pomału, to możesz jedź kawałek do przodu.
Co?
Ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Lekko, jak możesz, leciutko w prawo, leciutko. Dobra, Dobra, tak trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Dobra!
Wzorcowo!
Teraz Toyotka w akcji. Seria. 31 cali. Z bardzo dobrym kierowcą. Widać, że szkoła jazdy jest odpowiednia. No i to... A nie chce pan do przodu? Tam jest lepszy. Trwają prace montażowe.
No to do chuja.
Obecny.
No, dobra.
Ja tylko nagram to dla wielbicieli, że to jest...
Nie 2,5.
No i to jest Toyota.
I 4 gary.
I cztery gary. Hilux. Musisz, Ania, po ten żółty hak się niestety tam dostać.
Tak?
No.
No, musisz ją odpiąć.
I?
I ją...
Właśnie słyszę. No, wiedziałam, dlatego.
Kilka słów do ojca prowadzącego.
Elegancko.
Elegancko?
I po to tu jesteśmy.
Ale trzeba będzie dopiąć spineczkami zderzak. Kolejny śmiałek. Wynurza się z czeluści. Mniej gazu, mniej gazu, bo tylko się wrzynają te. A gdybyśmy mieli mosty portalowe, to byśmy tutaj spokojnie przejechali, proszę Państwa. I niedługo będziemy je mieli, obiecuję Wam to. Bo to zaczyna się robić po prostu paranoja, żebyśmy my w takich rzeczach jak to, zwykła kolejna, głębokości 40-45 cm, musieli się tempo ciągnąć na windzie. Mamy potężny nacisk na półosie, potężny nacisk na piasty, na przeguby, niszczymy to. Mi się wydaje, że trzeba zainwestować 20, 20, tam 3 tysiące w komplet dobrych mostów i przestać się wydurniać. I obiecuję wam, że wam to zrobimy. Nie żadne tam BMki, silniki, sryki, 6,5 i inne wydziwiania wsadzane do tych Toyot czy patroli, tylko po prostu dobre mosty, bo to jest przyszłość. I będziemy sobie jeździć, jak będziemy chcieli. To mówiłem ja, Jarząbek Wacław, trener 50 lat.
O!
I tutaj normalnie na portalach moim zdaniem byś wyjechał z palcem. Znaczy nawet nie są portale, bo portale to są, moi drodzy, typowe takie mosty właśnie jak w Unimogu czy jak w Volvo. My mówimy o tak zwanych bortowych reduktorach, czyli o zwolnicach przy piastach. Bo to podnosi prześwit o 103 mm, czyli 10 cm, 3 i zmniejsza nacisk na każdą półoś o 35%. To jest kluczowe. Tu nie ma mowy nawet przy kole 39, 40 cali, żeby coś zrobić z półosią. Zwykłą, fabryczną półosią. O to chodzi. No już nie mówimy o zdolnościach trakcyjnych, no bo widzicie, na takiej kolejnie każdy się musi ciągnąć i nic tu nie wymyślimy. Nie ma znaczenia, czy tu jest silnik BMK, czy tu jest karłowy, czy tu jest zwykły. Po prostu nie ma prześwitu i wisimy na gruchę. Ładnie.
Kochamy adrenalinkę!
Ładna droga, nie? Przepiękna. Da radę wyłączyć światła? Żeby my na światłach po lesie nie jeździć. Wyłączamy światła w lesie. Nie jeździmy na światła. Tak mnie zalał. Tempową mamy 3 na godzinę. Kurwa!
Robert, daj do tyłu. Daj do tyłu. Jeszcze. O, i teraz uderz. To?
Podnieść o kierowcę? Nie można.
No. Możesz, możesz, możesz. Możesz, możesz. Jedź, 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 jedź. Jedź, jedź, jedź. O to chodzi. Jedź, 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 jedź. Dobra. Taki był ładny, pomarańczowy ten pas, co? Stop, stop. Вот taka surpryza, że nam wyszły Tatry. Widzisz, Piotruś? A ja nie wiem, prawdopodobnie z orogenezy alpejskiej. Jedziemy. Gdzie objeżdżają? Wszyscy wyjechali przez No, to jadą tak jak ty. No kurwa. Lustereczko zrobić. Taki dostaliśmy w nagrodę. No. No.